Hejka kochani,
Tu Mum Cafe
dzisiaj witamy się z Wami z kawiarni Nostalgia w Kołobrzegu.
na 11 piętrze.
11 piętro hotelu Olimp 4. Znajdujemy się właśnie na tarasie tego hotelu. Tutaj mamy kawiarnię i mamy piękny widok na morze.
No i widzimy właśnie z daleka takie spokojne sobie morze, cichutko, spokój. Jakoś tak nawet mało ludzi tu jest. Nie wiem, czy ludzie nie wiedzą o tym.
No, bardzo mało osób tutaj, a bardzo dużo miejsc wolnych.
Tak.
No a zamówiłyśmy sobie cappuccinko.
A ja zamówiłam sobie, no tradycyjnie cappuccino i deser malinowy.
Chciałam deser truskawkowy, także właśnie dzisiaj stawiamy na deserki.
A tylko dlatego, że jest tutaj gorąco i chcemy zjeść po prostu jakiegoś lodzika. Lód z malinami. Myślę, że to będzie super <laughs> smaczne.
No zobaczymy, czy będzie smaczne. Widok jest piękny, a jak będzie ze smakiem, no to zaraz Wam powiemy.
I możemy powiedzieć, że cappuccino takie duże jest w cenie 14 zł, a też mi się wydaje, że mało.
Mało, co?
Tak była chyba cena, nie? 14 zł, a deserki po 32 zł.
No nie wiem.
Takie były ceny, prawda?
Deserki drogie.
Deserki trochę drogie, ale zaraz zobaczymy, jak smakuje.
No to co? Zostańcie z nami do końca filmu, żeby się przekonać, czy ten widok jest wart takiej ceny.
No, popatrzcie sobie troszeczkę z nami na widok. Zobaczcie, jaki piękny widok. Widzimy, jak tam pływające jakieś stateczki sobie na morzu, jakaś tam żaglóweczka, cichutko, mewy sobie latają nam nad główkami.
No, co chwilę nam tutaj jakaś mewa podlatuje, przelatuje nad głową. No ja nawet słyszę, wy pewnie nie. No ale widok mega, bo tutaj naprawdę sporą część tego morza widać. To nie jest jakiś tam, wiesz, kawałek, nie? Że gdzieś tam w tle jest woda, tylko no my tutaj dość spory horyzont widzimy.
Tak, tak. Mhm. Bardzo dużo. Piękny widok, nie?
Cudowne, mogłabym taki mieć z łóżka codziennie.
Też. No, też się podoba.
Dobra, bierzemy się za testowanie i wracamy za moment.
Cappuccinko, tak.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już kilka pięter niżej.
Uciekłyśmy z tego tarasu, bo tam bardzo gorąco było.
No mega, ja się zdążyłam przebrać, bo gorąco w tym długim rękawie.
Niby na tarasie, 11. piętro.
I tak, ja myślałam, że będzie trochę nawet biało, nie? Na tarasie tak wysoko, a tu nic.
I zauważyłaś, że więcej ludzi siedziało tam w środku, że jednak tam chłodniej, bo klimatyzowane pomieszczenie, a tu, gdzie my wyszłyśmy na tarasie, to jednak gorąco i słońce grzało.
Tak, tak.
Niby te szyby, ale przez te szyby odbijało to słońce, że naprawdę bardzo gorąco.
Mhm.
Jadłyśmy szybko nasze deserki, bo nam by się roztopiły od tego ciepła.
To prawda.
I niby na dworze nie był upał, bo tam 20, nie wiem, 2 stopnie, a naprawdę czuło się, jakby nie wiadomo jaki upał był tam u góry. A jak ci deserek smakował?
Mój deserek był pyszny. Mega, no te truskawki, no i te lody, śmietana, ta rurka na górze, no mega, no mi bardzo smakował mój deserek. Nie wiem, co mam ci powiedzieć jeszcze.
A był słodki?
Nie, bo te truskawki dawały takiej trochę kwaskowatości, więc nie był jakoś tak przesadnie słodki, zjadłam wszystko bez problemu, nawet jeszcze jedną gałkę lodów bym zjadła.
A nie były słodkie lody?
Nie, nie były, ale to chyba też nie były truskawkowe lody, tak mi się wydaje, bo jadłam je i miałam wrażenie, że to jest smak bardziej takich owoców leśnych niż truskawki.
Mhm. A miałaś tam jakieś owoce oprócz truskawek?
No. Nie.
Nie było więcej nic?
Chyba nie.
Bo muszę wam powiedzieć, że Paulinka bardzo długo się zastanawiała, co ona tam w ogóle ma wziąć.
No bo ja bym chciała ciasto, ale tam nie było jakiegoś takiego wyboru w cieście.
Znaczy się ciasto to tam...
A później zrobiło się gorąco, więc stwierdziłam, że dobra, niech będą te lody.
Ciasto to tam był na pewno sernik, na pewno był jabłecznik, szarlotka i na pewno była beza, bo była beza pistacjowa,
No i beza była, tak, beza pistacjowa i beza z malinami, więc ta pistacjowa wyglądała bardzo ładnie i kusząco, ale na pewno byłaby słodka. No i z malinami też mnie kusiła, no ale ja nie przepadam za bezą, więc ja się bałam, że to będzie za słodkie dla mnie i że tego nie zjem.
no bo beza, tak, beza słodka będzie, tyle że owoce i ta bita śmietana.
No, to będzie sam cukier.
Ale mi się wydaje, że mój ten deser z malinami wyglądał trochę inaczej niż na obrazku.
Na obrazku.
Nie, na obrazku miał takie zielone poukładane, a oni mi dali po prostu tak jakby gruszkę, nie? Tak powtykaną bardziej, że to nie była taka zielonkawa ta gruszka, tylko po prostu taka już zleżała, nie?
No ja u ciebie tak miałam wrażenie trochę, jakby im malin brakowało i dlatego dali inne owoce, no.
I malin. Tak.
No, bo jednak tą bezę mają malinową, więc pewnie do tego potrzebują maliny. Tam jeszcze coś było z gorącymi malinami w karcie, więc pewnie te maliny są im potrzebne i szybko schodzą, dlatego tutaj do tego deserku jak mogli, to dali inne owoce.
Mhm, tak. I zdarzyło mi się, że miałam i boróweczkę, i co ja tam jeszcze miałam?
Mhm.
Albo może bardziej chcieli się właśnie tych innych owoców pozbyć.
Gruszeczkę, porzeczkę. O właśnie, miałam czerwoną porzeczkę. I wiem, oni dali właśnie, bo miały być same maliny, bo tam nie było nigdzie na obrazku o porzeczce, a dali mi właśnie porzeczkę jeszcze, że tak jak mówisz, że oni po prostu nie mieli tyle malin i dlatego dorzucili innego owoca.
Mhm. Albo właśnie chcieli się tych innych pozbyć, bo może właśnie te maliny im cały czas schodzą, a inne owoce nie.
Tak, bo dużo jest tam z malinami.
Mhm.
Dużo jest po prostu deserów tam z malinami i są te. Czyli jednym słowem dodali mi trochę owoców takich, które nie powinni.
A zabrali jej maliny.
A zabrali maliny, bo może więcej nie mieli malin.
No może.
Ale ten deser mi smakował, dlatego że maliny są troszeczkę kwaskowate i porzeczka czerwona też była troszkę kwaskowata. Że nie są po prostu takie mocno bardzo słodziutkie, ale porzeczka ta czerwona jest troszkę kwaśna i żeby ten owoce nie były, żeby ten deser nie był taki słodki, to po prostu dorzucili mi czerwonych porzeczek. I ten deser był taki troszeczkę kwaskowaty.
No ale dobry był.
Dobry był, miałam tam bitą śmietanę, miałam lody. No tak mi się wydaje, że tam były dwie gałki lodów.
Mi się też wydaje, że miałaś dwie.
Dwie gałki lodów. No i naprawdę, no i te owoce i lody. I szybciutko zjadłyśmy deserki, bo było bardzo gorąco. I uciekłyśmy na dół. I kawa, a co do kawy, bardzo dobra kawa. Naprawdę smaczna ta kawa, nie?
No.
Kawy to aż chciało się pić.
No, kawa była dobra, też przyznaję.
Mhm. No, smaczna kawa.
No.
I to była większa pojemność i nas nie oszukano. Normalnie większa, 270 ml.
A co, sprawdzałaś na wadze?
Nie, ale widzę po filiżance. Ja już trochę chodzę po tych kawiarniach i się znam na filiżankach.
Aha.
Kawa smakowała, deser smakował. To teraz powiedz jeszcze o samym lokalu.
No sam lokal, słuchajcie, robi wrażenie. Naprawdę jest przestronny. Jest dużo tej przestrzeni. Jest właśnie miejsce i w środku, i na tarasie. Taras jest spory, więc tych miejsc na pewno Wam nie zabraknie. Wszystkie z widokiem. Tylko co prawda jak usiądziecie gdzieś dalej, no to będziecie mieć widok najpierw na innych ludzi, a dopiero później na wodę, nie? I ten widok jest też, no mamy szybę obok, więc jak chcecie coś tam oglądać, no to trochę się odbijamy czasami w tej szybie, jak słońce świeci, tak?
Jak słońce świeci.
No ale w środku też jest miejsce dla DJ-a, ponieważ wieczorami między 20 a 22 w weekendy odbywają się potańcówki, <laughs> dancingi.
<laughs> My na tą potańcówkę nie poszłyśmy.
Ale też jest właśnie zorganizowana na to przestrzeń, więc no też jest tej przestrzeni trochę w tym lokalu.
Mhm.
No nie skorzystałyśmy, więc nie wiemy, jak tam wygląda parkiet.
Tak, bo tam wieczorem dopiero, nie? Ale zauważyłaś, że ludzi bardzo mało? Że tam ludzie tak jakby nie wiedzieli o tym, nie?
Bardzo. Albo po prostu nie byli zainteresowani, nie? Ale z drugiej strony właśnie, a może ludzie myślą, że tam jest tylko jakiś bar czy coś, nie wiem. I tam nie chodzą. A No nie wiem, no ale to naprawdę i można właśnie na ciasto przyjść, i na kawę, i na deser lodowy, i na jakieś napoje. Więc myślę, że fajne miejsce, żeby sobie iść i usiąść. Nie wiem czemu tak mało ludzi tam było.
Usiąść, posiedzieć, zrelaksować się. No bo jeżeli właśnie gorąco będzie wam tak, no bo gorąco na zewnątrz, no to można wejść do środka i posiedzieć, nie?
Może wieczorem jest więcej.
I jest dużo miejsca do siadania. Naprawdę. Podobało mi się tam.
No mi też, ja bym tam z chęcią jeszcze raz poszła. Tylko szkoda, że taki słaby wybór w tych ciastach.
Może ze względu na to, że ludzie nie wiedzą o tym i dla kogo to zamawiać te ciasta.
No właśnie, my wszystkiego nie zjemy przecież same.
Jak ludzie... No nie.
No dlatego przyjdźcie tam.
Jak będziecie...
To może wtedy się poprawi trochę.
Bo myślisz, że tutaj nawet ludzie, którzy nie mieszkają w tym hotelu, mogą przyjść?
Myślę, że tak.
Że mogą sobie po prostu przyjść i wjechać, zapytać w recepcji, gdzie iść, gdzie się kierować, żeby wjechać na 11 piętro.
Mhm.
Ten lokal jest czynny od godziny 10 do 22. Jeżeli będziecie w Kołobrzegu, będziecie blisko ulicy <clears throat> Kasprowicza, to śmiało wbijajcie. My jak kiedyś będziemy jeszcze tutaj, to na pewno odwiedzimy to miejsce, bo nam się tutaj podobało. No i ceny są przystępne, nie są ceny jakieś wygórowane, że nie wiadomo ile przepłacicie, bo każdy myśli, że a jak w hotelu, to tam nie wiadomo jaka drogo będzie, tam nie idziemy.
Albo mały deser, bo też tak ludzie myślą.
No tak, że będzie albo mały kawałek ciasta, bo tam drogo, to tam nie ma po co iść, bo tam będziemy przepłacać.
Nie, tutaj wydaje mi się, że porcje takie spoko, ceny przystępne, więc warto skorzystać za ten widok też.
A to oczywiście, że tak.
Obsługa miła, spokój i cisza, i ludzi nie ma.
Bardzo miło. Tak, to jest najważniejsze, że właśnie cichutko, że w ciszy, w spokoju można przyjść, się zrelaksować, napić się kawki, czy napić się właśnie jakiejś tam lemoniadki, czy coś chłodniejszego, tak, zimnego z lodówki, popatrzeć sobie na morze, które będziemy widzieli tam daleko.
No. Mhm. No nie tak daleko, bo to jest 200 metrów stąd.
Ale jak siedzisz u góry, no to widzisz za krzakami, za drzewami, tak, że a, tam jest horyzont morza.
No widzę.
<laughs>
No i to taki naprawdę spory widok na to morze. Taki bardzo szeroko widzicie to morze.
Mi się podobało.
No mi też. Ja bym tam wpadła jeszcze raz. Wam też polecamy, żebyście wpadali z nami. <laughs> Kto jeszcze nie był.
Stoliki są na 4 osoby, można złączyć, możemy w 8 siedzieć.
No, wszyscy się pomieścimy.
<laughs> Śmiało.
Jak jest was więcej, no to też sobie damy radę i złączymy <laughs> stoliki.
Nie ma problemu.
Także wpadajcie. My też wpadamy i my wpadamy jeszcze w inne miejsca, a w jakie to dowiecie się już niedługo, jeśli zasubskrybujecie ten kanał. Także co? To by było na tyle w dzisiejszym filmie.
I widzimy się w następnym filmiku.
I widzimy się w następnym. Gdzie się widzimy następnym razem?
To wy musicie patrzeć.
A, mamy jeszcze miejscówki koło brzegu do odwiedzenia, także sprawdzajcie, jakie to będą i czy będziemy zadowolone.
Koniecznie. Musicie koniecznie obserwować. Najlepiej sobie powiadomienie włączyć, to wtedy będziecie widzieli, gdzie jesteśmy.
Koniecznie.
I co? I widzimy się następnym razem już niedługo. Do zobaczenia. Pa!
Pa, pa.